Tatusiowie. Może nie zawsze na pierwszym planie w codzienności, ale zawsze gotowi do zadań specjalnych. Gdy nie wiesz, jak wbić gwóźdź albo położyć silikon, tata zaraz zjawi się z pomocą. Ale jaka jest największa misja każdego z nas? W świecie pełnym zagubienia i chaosu, ojciec, może nie idealny, ale obecny, kochający i wierny, staje się latarnią. Dla dziecka obraz ojca często staje się pierwszym obrazem Boga. Dlatego gdy czasem w zamęcie myśli pojawiają się pytania, czy sobie poradzę, czy zabezpieczę rodzinę, czy w ogóle się nadaję. Pamiętajmy, nasza postawa, nasze słowa i nasze serca mają moc kształtować czyjeś spojrzenie na Boga. Kiedy srebro jest przetapiane i oczyszczane, doświadczony rzemieślnik wie, że jest gotowe dopiero wtedy, gdy może zobaczyć w nim swoje odbicie. I tego właśnie Wam życzymy w Dniu Ojca, byście byli odbiciem Boga w życiu Waszych rodzin.